Co się dzieje? Bardzo ważna informacja. Ten kanał jest nowy, także o! Jeżeli film ci się, podobają ci się moje filmy, to lajkuj i komentuj, wtedy YouTube wie, że ten film jest ciekawy i proponuje go innym i wtedy są dalsze zasięgi. Także dzięki. Dzisiaj udaję się na właśnie taką niedzielną mini wyprawę na Wzgórze Dylewskie. Z miejscowości, w której mieszkam, czyli okolice Nowego Miasta Lubawskiego. Jestem już właśnie na obrzeżach miasta. Do celu mam jakieś czterdzieści kilometrów drogami gruntowymi i asfaltami bocznymi. Taką trasę sobie wytyczyłem. Dobrą przygodę zawsze gwarantuje wybranie ścieżek w nawigacji pieszych, nie rowerowych. Punktem kulminacyjnym wyprawy będzie wejście na wieżę widokową na Wzgórzach Dylewskich. No i zaparzę sobie herbatkę i to będzie na tyle tego filmiku. Dobra, jadę dalej. Jeśli by ktoś pytał o nawigację, to jest to Locus Map. Tam za mną się ciekawie drzewo przewróciło. Ale nic dziwnego, teren podmokły. Ostatnio mocno wiało. Jedziemy dalej. Ujęcia ujęciami, ale o mało bym się nie wypieprzył. Trochę błotka. Jeszcze tylko trzydzieści i będę na miejscu. Ale muszę przebić się przez te lasy. No i teraz zaczną się pola. O, i tu dobry przykład prowadzenia. Tym wybrał M T B. Na pewno bym pojechał tym asfaltem w prawo, a że brałem wędrówkę, także jadę sobie takimi bezdrożami. A, nie, a na nich zawsze coś ciekawego się dzieje. Albo nie ma przejazdu, albo jest powalone drzewo, albo droga praktycznie już nie istnieje. A przynajmniej coś się dzieje. Dojeżdżam właśnie do Lubawy.
Jak widać, szczere pole i zarośnięta droga. A tu takie połączenie raz, dwa, trzy, trzech dróg, przez które przepływa strumień. Tu jest jakiś mały wodospadzik, a i woda płynie sobie tam. Okazuje się, że na mojej trasie, którą wyznaczyłem sobie w domu, organizowane są jakieś rajdy. Nie wiem, czy to już jest po rajdach, czy jeszcze, jeszcze to wszystko trwa. Nie wiem, okaże się. Chyba nie. Muszę zawrócić. O, nie fajnie by było zderzyć się z taką rajdówką. Skręcę tu w lewo. Muszę przeorganizować swoją trasę. Wybrałem jakąś nową drogę. Nawigacja pokazuje, że jest ślepa, no ale muszę zryzykować, bo musiałbym nadrobić niezłe kilkadziesiąt kilometrów, żeby ominąć ten rajd. No nic, zobaczymy. Pewnie nie będę przedzierał się przez, przez takie pola. Dojechałem do końca e, drogi, to znaczy do końca e, na mapie nawigacji. Przejechałem prawie przez podwórko kogoś, jakiegoś gospodarstwa, no i droga wygląda jak na załączonym obrazku. To jest ciekawie. Zobaczymy, co będzie dalej. Konkretne błoto. Nie ma co się męczyć na tym błocie, lepiej poprowadzić rower. A, jeszcze napęd się zabrudził i kultura pracy już niestety jest jaka jest. Droga na pewno nie jest często uczęszczana, chociaż mamy jakiś zjazd. Czyżby był koniec drogi? Oby nie. Jeszcze mi napęd szwankuje. Masakra. O, zobaczcie, co tu się dzieje. Jak są dewastowane no, drogi takie gruntowe przez eksploatację lasów. Zobaczcie, jaka masakra. Jestem ciekaw, czy ktoś to w ogóle doprowadzi do porządku. O, jest.
Kąpiel błotna. Do celu jeszcze dziewięć kilometrów, ale jeżeli całe dziewięć kilometrów będzie tak wyglądać, to, to powrotną drogę niestety wybiorę po asfaltach.
After forty meters, turn right.
Znowu rajd pokrzyżował mi plany. Muszę odbić gdzieś w lewo. A, mam już dość. Mała przerwa na jabłko. Jestem na jakiejś drodze X, której nie ma na mapie. Ta główniejsza droga polna, którą sobie obrałem za moją trasę. Niestety odbywają się na niej jakieś rajdy. Mam nadzieję, że tą drogą dojadę do jakiegoś asfaltu, a potem jeszcze siedem kilometrów i w końcu będzie ta Dylewska Góra. No i co? I dojechałem do drogi, do, do, przy której jest rajd. Ale na szczęście spod tego podjazdu tamo widziałem, że tam jest meta. To nic. Muszę tu polem przejechać, kurde. Co, pomóc pchać? O, nie ma sprawy. Tak, to ja mogę jechać. Ja jestem tu. Więc sobie pojadę tym czerwonym szlakiem pieszym, niestety. Tu na górę Dylewską i tu jest punkt widokowy. Najkrótsza droga. Górka mnie pokonała. Mały spacerek.
Jest nasza wieża widokowa. Czas na herbatę. Wejdę jeszcze do góry, zobaczymy, jaki jest widok. Jesteśmy na wysokości trzystu dwunastu metrów. Jest to najwyższy szczyt Polski północno-wschodniej. W sumie jesteśmy trochę wyżej jak trzysta dwanaście metrów, bo trzysta dwanaście jest do ziemi. A ta wieża ma jakieś z dwadzieścia, no może z trzydzieści metrów max. Pora na herbatę i wracamy do domu. Trochę się ujechałem po tych polnych. No i rajd pokrzyżował mi plany. To by było na tyle wyprawy. Drogi powrotnej już nie pokażę, a będzie za długie. Chcę robić filmiki gdzieś po dziesięć minut, żeby były dosyć ciekawe, a nie ciągnące się jak flaki z olejem. Że również Wam polecam takie wypady niedzielne. Pooglądać sobie mapę, poszukać jakichś ciekawych punktów. No i ruszyć w siną dal. Ja już akumulatory naładowałem, także wracam do domu. Jeszcze raz dzięki i na razie. Piękny zachód słońca. Warto było.